Dzień dobry, dzisiaj powiem o komponowaniu ubioru z różowym swetrem. Mój sweter ma ciepły odcień różu, kolor łososiowy, a więc taki, który jest idealny dla ciepłych typów kolorystycznych bądź dla typów neutralnych. I ja połączyłam ten róż z czerwienią. Jest to połączenie dwóch barw, które sąsiadują ze sobą na kole barw. Połączenie bardzo ostatnimi laty popularne, dość mocno lansowane przez Alessandra Michele, który jest projektantem domu mody Gucci. I właśnie w estetyce tego domu mody został utrzymany ten zestaw, ponieważ mamy tutaj do czynienia z nawiązaniami do stylu retro oraz z maksymalizmem, a więc takim nadmiarem, przepychem, dużą ozdobnością. Do tego swetra dopasowałam spódnicę wykonaną z bardzo ozdobnej tkaniny. Połączyłam te dwa elementy paskiem, który jest odziedziczony po mojej babci, a więc pamięta być może jeszcze nawet lata sześćdziesiąte. I tutaj czerwień tej spódnicy powtórzyłam echem w formie wielkiego dodatku, jakim jest ten beret z ogromną kokardą i jeszcze broszką, a więc świetny przykład maksymalizmu właśnie. Pod sweter założyłam łososiową koszulę, która tutaj tylko delikatnie wyziera spod rękawów, a więc stanowi taki ciekawy detal. No i pokazałam tutaj punkty lekkości sylwetce, jakim właśnie jest podkreślona talia oraz nadgarstki poprzez to, że rękawy swetra zostały podwinięte. To pokazywanie punktów lekkości sprzyja sylwetce, wydaje się ona wówczas bardziej proporcjonalna i lekka, do czego zazwyczaj dążymy. Zatem do tej spódnicy, która jest długości midi, dopasowałam również czerwone buty na obcasie, ponieważ buty na lekkim podwyższeniu bardzo dobrze wpływają na proporcje sylwetki, kiedy mamy do czynienia z długością midi właśnie. A więc tak wygląda moja interpretacja różowego swetra. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.